Połóż się wygodnie na plecach, w miejscu, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzać. Możesz leżeć na podłodze, na kocu lub macie, albo po prostu położyć się na łóżku. Jeśli masz swój ulubiony kocyk, możesz się nim teraz okryć. Poczuj, jak jest mięciutki i przytulaśny. Zanim zaczniemy, sprawdź, czy masz ochotę się przeciągnąć, wyciągnąć, a może chce ci się ziewnąć. O tak. A teraz wystarczy, że będziesz słuchać tego głosu. Nic więcej nie musisz robić. Jeśli zaśniesz, nic straconego. Nadal odpoczniesz i zrelaksujesz się. Ale jeśli możesz, sprawdź, czy uda ci się dotrwać do końca tej relaksacji bez zasypiania. Czas na magiczną sztuczkę. Wystarczy, że zamkniesz oczy, a już za chwilę obudzi się twoja wyobraźnia i poczujesz swój niezwykły, wewnętrzny, kolorowy świat. Z zamkniętymi oczami połóż dłoń na swoim sercu. Czy czujesz, jak ono bije? Poczuj jego stały, spokojny i niepowtarzalny rytm. A teraz delikatnie unieś dłoń i połóż ją na brzuszku.
Weź głęboki wdech nosem, jeśli możesz, i poczuj, jak twój brzuszek się unosi, trochę jak napompowany balonik. I pełny wydech. Teraz twój brzuszek opada, tak jakby z balonika uleciało powietrze. Pooddychaj tak przez chwilę, czując, jak twój brzuszek porusza się rytmicznie. Wdech w górę, wydech w dół. Wdech podnosi się, wydech opada. Właśnie tak. Oddychając tak czujesz, jak stopniowo twoje ciało staje się przyjemnie rozluźnione. Mięciutkie jak twój kocyk. Czujesz ten spokój całym swoim ciałem. Jest ci cieplutko i wygodnie. Czujesz się naprawdę bezpiecznie. A teraz pozwól sobie puścić wodze swojej wyobraźni. Wyobraź sobie, że leżysz na pięknej, ukwieconej łące. Jest tak ciepło i przyjemnie. Kolorowe kwiaty pachną tak słodko. Słyszysz też, jak przyjemnie szumi przepływająca niedaleko rzeka. Słońce oświetla twoją twarz. Czujesz jego ciepłe promienie na swojej skórze. Słyszysz, jak ptaszki świergolą wesoło nieopodal, co napełnia cię wielką radością. Czujesz też, jakie ciepło bije od ziemi, na której leżysz.
Patrzysz w niebo. Widzisz przepływające po nim niespiesznie obłoki. Jakie mają kształty? A może coś ci przypominają? Zauważ, co jest na twoim niebie. W swojej wyobraźni dalej patrzysz w niebo. Pojawia się teraz na nim przepiękna, kolorowa tęcza. Nie jest to zwyczajna tęcza. Ona pojawiła się tutaj specjalnie dla ciebie. Czujesz, jak ta tęcza oświetla całe twoje ciało, a każdy jej kolor przynosi ci w podarunku inne dobre uczucie, aby wypełnić cię nim po brzegi. Najpierw spływa na ciebie kolor czerwony. Czerwony sprawia, że czujesz się całkowicie bezpiecznie i bardzo, bardzo przyjemnie. Poczucie bezpieczeństwa i przyjemne ciepło wypełniają całe twoje ciało. A teraz barwa czerwona powoli przekształca się w piękną, intensywną pomarańczową. Kiedy oświetla cię kolor pomarańczowy, czujesz, jak wypełniają cię radość i kreatywność. Dzięki nim możesz tworzyć to, co lubisz, kiedy tylko zechcesz. Kolor pomarańczowy zmienia się teraz stopniowo w żółty, a żółte światło przynosi ci pewność siebie. Poczuj to. W którym miejscu w ciele najbardziej czujesz swoją wewnętrzną moc?
Światło żółte zmienia teraz swoją barwę na zielony, a barwa zielona, oświetlając cię, wypełnia całe twoje ciało miłością i spokojem. Czujesz, jak pełne miłości jest twoje serce. Możesz tę miłość wysłać do siebie i do każdej innej osoby, niezależnie jak blisko lub daleko od ciebie się teraz ona znajduje. Możesz też wysłać ją całemu światu, bo miłość nigdy się nie kończy. Po chwili kolor zielony zamienia się w niebieski, a kolor niebieski pozwala ci poczuć siebie mocniej. Jego podarunki to prawda i szczerość. Dzięki nim czujesz się lekko i wypełnia cię jasność. A teraz barwa niebieska przeobraża się w indygo. Ten ciekawy kolor pozwala ci jeszcze bardziej połączyć się ze swoją wyobraźnią i intuicją. Pamiętaj, tutaj wszystko jest możliwe. Tu spełniają się wszystkie twoje marzenia. Jakie jest twoje marzenie? Wyobraź je sobie bardzo dokładnie i poczuj tak, jakby już się spełniło. Ostatnim kolorem tęczy jest fioletowy. Kiedy oświetla cię fioletowy, czujesz się niesamowicie błogo. Jest ci tak dobrze, wygodnie, cieplutko. Czujesz i wiesz, że wszystko jest w porządku.
A teraz znów widzisz całą piękną, kolorową tęczę. Wszystkie jej kolory oświetlają Twoje ciało przepiękną ferią barw. Wiesz, że nawet kiedy tęczy już nie będzie, wszystkie te dobre uczucia pozostaną z Tobą i kiedy tylko zechcesz, zawsze możesz do nich wrócić. Dlatego też teraz możesz już pozwolić tęczy odpłynąć. Wróć więc do swojego oddechu. Weź pełny wdech, aby twój brzuszek się uniósł. Delikatnie rozchyl usta i jak najbardziej powoli wydychaj powietrze ustami, trochę jak przez słomkę. I znów wdech nosem i powolny wydech ustami, jak przez słomkę. Kiedy tak wydmuchujesz powietrze, widzisz, że tęcza powoli, powoli się od ciebie oddala. Z każdym twoim wydechem jest odrobinę dalej i dalej. Wdech i wydech. Delikatnie i powoli dmuchasz jeszcze raz, aż tęcza znika. Wszystkie te uczucia pozostały jednak z tobą. Które z nich czujesz dziś najbardziej? Poczuj teraz znów bicie swojego serca. Jeśli chcesz, znów możesz położyć na nim swoją dłoń. Poczuj jego stały rytm, rytm twojego ciała. Powoli twoja podróż w wyobraźni dobiega końca. Dlatego stopniowo zacznij się poruszać jeszcze z zamkniętymi oczami. Może najpierw chcesz poruszyć palcami u rąk albo palcami u nóg.
A potem może jeszcze raz się przeciągnąć albo poruszyć na swój własny sposób. Jak chce się poruszyć Twoje ciało w tej chwili? Jeśli szykujesz się do snu, oby przyśniły Ci się piękne, kolorowe sny. A jeśli będziesz się budzić z tej relaksacyjnej drzemki, powoli otwórz oczy. Rozejrzyj się dookoła, uśmiechnij. Najpierw połóż się na boku, później powoli usiądź. Niech Twój dzień będzie naprawdę miły. Wspaniale. Twoja relaksacyjna drzemka jest teraz zakończona. Do następnego razu.